Zadanie brzmi: opisać, jak to wszystko się toczy. No ale pytanie, od czego zacząć? Uwaga.
Najlepiej zacząć od początku.
No jasne, tak myślałem. Problem w tym, że na samym początku nikt nie pracuje. O, przepraszam. Pracuje reklama, księgowość i administracja. No ale nie zdążyły jeszcze powstać żadne teksty, które nie zdążyły powstać, gdyż zgromadzeni na drugim piętrze dziennikarze dopiero kombinują, o czym by tu napisać, aby okazało się to, jak mawia naczelny, atrakcyjne czytelniczo. Zasadniczy problem jest taki, że w zasadzie nie ma o czym pisać, gdyż wszystko wcześniej pokazała telewizja. A jeśli nie pokazała, no to znaczy, że publiczność nie jest tym zainteresowana, no więc nie ma o czym pisać. No, jeśli już znajdzie się coś ciekawego, czwarte kierownicze piętro może uznać, że jest to dobre, ale takie sobie. Teksty, jak wiadomo, dzielą się na napisane i nienapisane. Z tym, że te drugie są zdecydowanie słabsze. Teksty napisane dzielą się na świetne i aktualne, dobre, ale za długie, dobre, ale niestety nie mieszczące się w profilu pisma oraz zupełnie niedrukowalne. No, widzę, że niektórzy już się pchają do roboty. To jest biuro reklamy, które pracuje cały czas. O, musi, gdyż jest najlepsze w kraju. Uwaga, kolegium. No nie pchać się, koleżanki i koledzy. Zaraz będzie wiadomo, co pójdzie do numeru, zwłaszcza na przód kraju. No bo przód kraju to wizytówka naszego tygodnika i coś po prostu musi na nim pójść. No, czekamy, czekamy. Tradycyjnie redaktor naczelny rzucił polecenie, by wyjść w miasto, do ludzi. Rozpytać, nawiązać kontakty, uruchomić osobowe źródła informacji. No te rzeczy. Chodzi o to, żeby wczuć się w rytm ulicy i przynieść coś naprawdę świeżego. No, koledzy, szybciej trochę.
Od tego momentu sprawy nabierają tempa właściwego pismu numer 1 w segmencie tygodników opinii. Dziennikarze ruszają w teren. W ślad za dziennikarzami ruszają wyposażeni w nowoczesne aparaty fotoreporterzy. Redakcja podkreśla, że w ich pracy najważniejszy jest profesjonalizm, czyli żeby wykonane zdjęcia były ostre, nie za ciemne, nie za małe, a zwłaszcza nie za duże. Jedni dziennikarze ruszają w teren, inni udają się do archiwum, żeby zaopatrzyć się w materiały pozwalające zorientować się co i jak. Bywa, że dziennikarz wie, czego chce, ale jakoś nie potrafi się tą wiedzą podzielić i archiwistki metodą prób i błędów same muszą dochodzić, czego mu potrzeba. No, dla mnie bomba. Poprawiony przez kierownika działu materiał zostaje zgłoszony na kolegium i albo idzie do numeru jako aktualny i atrakcyjny, albo nie idzie, bo jest tak zwanym ponad czasem i może sobie jeszcze poleżeć. Oczywiście zawsze może być i tak, że nie idzie, no bo nie idzie. Teraz tablica z makietą zapełnia się błyskawicznie. Proces składania tekstu i zdjęć nazywa się łamaniem. Zresztą nieprzypadkowo, gdyż bywa bolesny. Wydaje się, że numer jest już skończony, ale oto pojawia się nad kolumnami redaktor naczelny. W wyniku jego poprawek w niektórych tekstach pojawiają się nowe, lepsze lidy, inne zostają dynamicznie złamane, fragmenty klarowne nabierają jeszcze większej klarowności, a zdjęcia za ciemne i nieostre zostają zastąpione ładnymi. Dzięki tym retuszom kolejny atrakcyjny czytelniczo numer staje się jeszcze bardziej atrakcyjny. O co jak wiadomo chodzi. Teraz kolumny zsyłane są do drukarni. Drukarnia je drukuje i zszywa w całość, samochody rozwożą, a czytelnicy kupują i czytają. Nie czekając na społeczny oddźwięk swoich tekstów, redaktorzy znów przystępują do wymyślania i pisania nowych. I tak już od 50 lat, bez względu na wszystko.
Co się tak wozisz tam i z powrotem?
Mieliśmy zagrać w filmie, gdzie mieliśmy taką świetną scenę z Wojtkiem i z Druszczem, tak.
Tak, że zakładamy torbę, ale
Ale po prostu reżyser zdusił, miałby najlepszą scenę.
zdusili ekspresję.
To teraz na razie niech pan mnie przytrzyma tą windę, żebym później ja panu mógł przytrzymać. Będziemy sobie nawzajem trzymali, ale wie pan co, że tu jest nagrywany również dźwięk?
Cały dzień jeżdżą tak sobie windą, lubią. No niech sobie pojeżdżą, co będziemy im żałować, nie?
Stań pan pod ścianą, czujesz pan palec, a rączki tu.
Poza tym chciałem jeszcze powiedzieć do kamery, że Dróż tutaj kilka miał świetnych, genialnych scen, które wycięte z filmu.
Aha, czyli to jest kino polskie, kino bez reżysera, tak?
Tak, to jakiś awangardowy film nakręcą.
To mi się podoba.
Jest prawda,
Poza tym nie chcą kręcić w piątek.
Ekranu.
jest obiektywna prawda ekranu, która mówi, że
Jest prawda czasów.
No. No niestety, Bartek, straciłeś tę scenę.
Ktoś mówi, że
Tu w ogóle stanę.
Czekaj, może jednak wiesz co, tak jak go miałeś wtedy.
O, może tak?
Tak, tylko żebyś stał tutaj. O, tak, czy mógłbyś?
Aha.
Bo wtedy będzie bardziej widać, że to jest rowerek.
Tak. Okej. Mhm. Musi być widać.
No.
Jest pięknie. Dobra, to krzyknij, to ja pojadę.